Piosenka się nazywa Bieszczadzka obwodnica i napisałam ją, jak mieszkałam w Bieszczadach przez jakiś krótki czas. A jeśli jego tam nie ma i dom jego zawsze stał pusty, to kto stworzył te pagórki, chmurki i wszystkie domki z tekturki? A jeśli jego tam nie ma, to kto tak zazielenił drzewa? Kto chlapnął na zachód słońca akwarelką, księżycowi buzię dorysował kredką? A jeśli jednak istnieje, samotny musi być tam w niebie, jak palec, trzy palce albo figa z makiem. I obeszliśmy się wszyscy ze smakiem. A jeśli jego tam nie ma i samotną matką jest matka ziemia, a to, że za horyzontem słonko znika, zasługą jest jedynie Kopernika. A jeśli jego tam nie ma i osierocił nas, zanim nas stworzył, a my jak te pogrobowce owce żujemy gorzkie jałowce. A jeśli jednak istnieje, należy postawić go przed sądem, oskarżyć o lobbying, mobbing, ludobójstwo.
Czasami nawet czuję, że istnieję, lecz głęboko chowam sobie taką wiedzę. Ja wolę jak pies bezpański maszerować, niż myśleniem takim głowę moją pieską sobie psować. Mną rządzi pani w asfalt ciasno buta. Zapomniałam tekstu.
O, brawo, brawo! Proponuję w takim bądź razie kantatę.
Mną rządzi pani w asfalt ciasno buta, z pieśnią rozgrzaną na jej czarnych ustach. Bieszczadzka obwodnica wśród siesty pogranicza pani w asfalt ciasno buta, z pieśnią rozgrzaną na jej czarnych ustach. Bieszczadzka obwodnica wśród siesty pogranicza. Jezu, mam nadzieję, że się nie wygłupiłam.
To na pewno było zamieszane.
Dobrze, teraz już może być tylko